Wyznacz równanie symetralnej odcinka o końcach A oraz B. Mam napisać równanie symetralnej odcinka A B. Dobra, punkt A ma współrzędne minus dwa, dwa. B ma współrzędne dwa, dziesięć. I co ja mam w zadaniu zrobić? Mam wyznaczyć symetralną odcinka A B. Więc tak, co to jest symetralna? Symetralna odcinka, no przede wszystkim dzieli odcinek na połowy i jest do niego jaka? Jest do niego prostopadła. Mniej więcej sobie zaznaczę, ona chyba wyskoczy mi gdzieś tutaj, to jest ta moja symetralna i ja mam napisać jej równanie. Wiem, że tutaj musi być kąt prosty, skoro to jest symetralna, to najpierw znajdę środek odcinka, czyli powiedzmy punkt S. Dobrze, środek odcinka, liczymy średnią arytmetyczną, minus dwa dodać dwa przez dwa, biorę x i biorę y, dwa plus dziesięć nad dwa. Minus dwa plus dwa to zero nad dwa to zero, dwa plus dziesięć to dwanaście nad dwa to sześć. zero, sześć, ok, mniej więcej pasuje nasz środek zero, sześć. Co ja wiem o tej prostej? Ona jest prostopadła do prostej A B. Czyli najpierw dobrze byłoby mieć prostą A B, nazwę ją K. Spróbuję napisać ją, jej równanie. Y równe A X plus B. Przechodzi przez dwa punkty. Mam współrzędne, to wyliczę sobie współczynnik kierunkowy. Y dwa to będzie dziesięć minus Y jeden to dwa nad x dwa dwa odjąć x jeden minus dwa, czyli będzie plus dwa. dziesięć minus dwa to osiem nad cztery, a to jest dwa. Ok, moja prosta już wiem, że ma równanie dwa x plus jakieś b.
Przez jaki punkt przechodzi? Weźmy sobie A o współrzędnych minus dwa, dwa, wstawię za x i za y. Y daje dwójkę, za x daje minus dwójkę i wyliczę sobie b. dwa równe minus cztery dodać b, więc b jest równe sześć. Super, moja prosta K, y równa się dwa x, dodać sześć. To jest moja prosta K. Y równe dwa x dodać sześć. Dobra. Ja muszę napisać prostą M. Ona też przechodzi przez punkt S, czyli przecina oś Y w szóstce i jest prostopadła do prostej K. Zapiszę M jest prostopadła do K. M ma równanie. Y równa się współczynnik kierunkowy, żeby była prostopadła, musi być przeciwny i odwrotny. Liczba przeciwna i odwrotna do dwójki to jest minus jedna druga x, a moje b jest równe sześć, bo przecina oś Y w szóstce. W takim razie podałem równanie symetralnej odcinka A B. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.